Przejazd luksusowym samochodem, masaż dla dwojga, jazda kładami, pływanie sportową łódką, ale na przykład skok w tandemie. Takie prezenty możemy sobie kupić, bądź dla kogoś coraz modniejsze. Czy skok ze spadochronem w tandemie to dobry pomysł na prezent?
Doskonały, bardzo, bardzo trafiony i pokazujący całe piękno naszego sportu spadochronowego, można powiedzieć, w pigułce. Ciekawa droga do rozpoczęcia potem przygody spadochronowej, jeżeli ktoś by chciał zacząć, aczkolwiek też czasami z pewnymi ograniczeniami. Musimy pamiętać o tym, że jest to duży żywioł, powietrze i ma swoje ograniczenia w postaci zmiennych warunków atmosferycznych, dużego wiatru.
To znaczy w cudzysłowie, że jeśli mamy taki bilet wykupiony, przyjeżdżamy na lotnisko, może się okazać, że wcale nie wzniesiemy się i nie skoczymy z samolotu.
No to czasami jest niestety duży problem u bardzo niecierpliwych tandem pasażerów, którzy mówią: ja już mam na 10 bilet albo na 11, ja już muszę lecieć, bo o 14 mam obiad u mamy albo cokolwiek innego. No niestety nie chcą czasami popatrzeć w niebo. My nie chcemy ich zniechęcić do tego, żeby poczekali, choć z tym jest bardzo ciężko, żeby była odrobina cierpliwości, ale zdarza się tak, że widzimy piękne słońce, jest wszystko wspaniale, nic się nie dzieje, tylko wieje silny wiatr i ciężko jest pasażerowi wytłumaczyć, że skakanie w taką pogodę jest po prostu niebezpieczne.
Okej, to teraz mam jeszcze takie pytanie, bardzo mnie ciekawi, jak już jestem na lotnisku, mam kilku instruktorów, tandem instruktorów, czy ja mam możliwość sobie wybrania jakiegoś instruktora? Powiedzmy, żeby był większy ode mnie, żeby mnie, że tak powiem, no, był w stanie okiełznać tam w powietrzu.
O tym akurat zajmuje się najczęściej manifest, który przydziela pod względem tego wielkości pasażera, przydziela odpowiedniego tandem pilota po to, żeby wszystkim było wygodnie.
Ale czy to jest tak, że pasażer musi być lżejszy, na przykład mniejszy od instruktora? Czy niekoniecznie?
Nie, nie. Czasami zdarza się tak, że pasażer jest nawet dużo większy. Czy może to być?
Tak się zastanawiam, gdyby grupa koszykarzy na przykład chciała skorzystać z takiego prezentu i wyskoczyć ze spadochronu, no to
Nie ma najmniejszego problemu. Może być tandem pilot mniejszy od swojego pasażera. Tutaj w grę wchodzą jego przede wszystkim umiejętności, możliwość przygotowania tego pasażera po to, żeby nam naprawdę pomagał w skoku i żebyśmy to zrobili komfortowo.
powinniśmy się jakoś specjalnie przygotowywać do takiego skoku?
Zapisując się na skok tandemowy, osoba, która udziela informacji, podaje wszystko, co należy sobą przywieźć. Obuwie sportowe, jakieś wygodne ubranie, jeżeli jest zimno, możemy skakać w kombinezonie, który dostaniemy na strefie, a jeżeli warunki są sprzyjające, jest takie lato jak dzisiaj za oknem, możemy lecieć po prostu w krótkich spodenkach i koszulce.
Kiedyś usłyszałem od takiego instruktora, tandem instruktora, Takie zdanie, że nie zawsze, jeśli mamy możliwość po takim skoku w tandemie, nie powinniśmy na przykład od razu wsiadać do samochodu na motocykl, ze względu na adrenalinę, która w nas siedzi po takim skoku pierwszym, może być to niebezpieczne.
Tak żartujemy sobie często po skokach, że teraz zaczyna się najtrudniejszy element skoków spadochronowych, czyli powrót do domu. Zdarza się tak, że po takim skoku mamy bardzo dużo energii, radości, takiej wolności w sobie, którą właśnie złapaliśmy w powietrzu. Jesteśmy bardzo podekscytowani i często ta adrenalina w nas tętni jeszcze chwilę. Lepiej sobie usiąść, popatrzeć jeszcze, jak ktoś lata, jak co się dzieje, zjeść spokojnie coś na lotnisku, ochłonąć i po chwili dopiero pojechać do domu.
Czy to może być prezent dla rodziny? Rodzice, dzieci?
Jak najbardziej. Jak najbardziej zapraszamy. Każdy może spróbować.
Ograniczeniem, rozumiem, jest wzrost.
Wzrost, tak. 1,50 m, tak, żeby po prostu odpowiednio dopasować uprząż do pasażera. Ale też i ograniczeniem, no tutaj wiek, dobrze by było, gdyby dzieci chciały, gdyby były przygotowane, gdybyśmy ich nie zmuszali do tego, że słuchajcie, dzisiaj będziemy skakać w tandemie.
No właśnie. Czy to do końca powinna, to co poruszyłeś, jest bardzo ważne, czy do końca to powinna być decyzja rodziców, czy też właśnie powinniśmy wysłuchać dziecka, bo żebyśmy na siłę nie uszczęśliwiali.
Jak najbardziej, dlatego że dzieci, dobrze by było, kiedy by dorosły do tego. Stąd też to ograniczenie w skokach klasycznych 16 lat, kiedy wiemy, że osoba jest przygotowana do tego przede wszystkim psychicznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Moim Państwa gościem był członek Aeroklubu Warszawskiego sekcji spadochronowej Szymon Chełmicki.
Dziękuję bardzo.